Cześć widzu! Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak bardzo ciągnie nas do światów, które nie istnieją? Smoki, kosmiczne imperia, czarodzieje, potężne artefakty czy bohaterowie ratujący świat? To są przecież rzeczy, które są dla nas kompletnie nierealne. A jednak fantastykę czyta się nam dużo przyjemniej niż podręczniki, ogląda częściej niż dokumenty i pamięta dłużej niż daty z historii. Ale właściwie dlaczego tak się dzieje? Dziś spróbujemy to rozłożyć na czynniki pierwsze. George R. R. Martin, czyli twórca bestsellerów, na których podstawie powstał serial Gra o Tron. Mówił, że fantastyka pozwala opowiadać o władzy, moralności, zdradzie i okrucieństwie bez moralizowania wprost. Tak dla przykładu, saga Tolkiena, Władca Pierścieni, nie jest zwyczajną historią o pierścieniu. To opowieść o uzależnieniach, korupcji i cenie władzy. Książki J.K. Rowling, Harry Potter, to nie tylko magia. To historie o dorastaniu, traumie, lojalności i również totalitaryzmie. A Duna to przede wszystkim symbol ekologii, religii i kolonializmu. A to dosyć niespotykany element fantastyki, przy którym można się zatrzymać i zrobić na ten temat materiał. Jeśli taki chcielibyście, dajcie znać w komentarzu. Fantastyka tworzy dystans, a dystans pozwala nam myśleć bez reakcji w stylu to mnie nie dotyczy albo nie interesuje. Bo fantastyka działa najmocniej wtedy, gdy pozwalamy sobie ją poczuć, a nie tylko ją oglądamy. Potrzeba odrobiny wyobraźni i wrażliwości, żeby zauważyć, że smok wcale nie jest tylko smokiem, a często staje się którymś z naszych lęków. A magia nie jest tylko zbiorem zaklęć, a metaforą dorastania, odpowiedzialności i zmiany. Dopiero kiedy to zobaczymy, fantastyka zaczyna mówić naprawdę o nas. I tu pojawia się największy paradoks. Fantastyka jest kłamstwem, które pozwala poznać lub opowiedzieć o tym, co tak naprawdę jest prawdziwe. Bo historie fantastyczne wypełniają puste miejsca. W przypadku braku sprawiedliwości bohater szybko przywraca równowagę światu. Przy braku poukładania i chaosie w życiu pojawia się przeznaczenie. W miejsce poczucia bezsilności pojawia się moc. A gdy bohater z początku jest anonimowy, na koniec ma ważną rolę w życiu i na świecie. Idąc dalej, w realnym życiu dobro nie zawsze zwycięża. Zło nie zawsze ponosi konsekwencje, a pojedynczy człowiek rzadko zmienia świat. W fantastyce natomiast istnienie samo w sobie właściwie zawsze ma sens. I nie chodzi tu o to, że oglądając uciekamy od problemów. To jest raczej takie psychologiczne laboratorium, w którym sprawdzamy, kim moglibyśmy być, gdybyśmy mieli odwagę, siłę lub po prostu dostali jakąś szansę. Fantastyka staje się dzięki temu czymś na miarę współczesnej mitologii. Dawniej mieliśmy mity greckie, sagi nordyckie czy legendy rycerskie, a dziś mamy Marvela, Gwiezdne Wojny, Wiedźmina, Świat magii z Harry'ego Pottera czy Śródziemie ze świata tolkienowskiego.
Obie te narracje robią dokładnie to samo. Tłumaczą sens świata, dają wzorce i uczą, czego się bać oraz czego pragnąć, a także ostrzegają przed pychą, chciwością czy fanatyzmem. Dlatego fantastyka wydaje się znajoma, nawet gdy przedstawione w nim światy są nam całkowicie obce. Przechodząc zaś w skrajność, w horrorach czy dark fantasy możemy przepracowywać lęk przed śmiercią, strach przed chorobą, poczucie opuszczenia czy lęk przed chaosem. Tam potwory właściwie zawsze są metaforą nas samych. Zombie symbolizują lęk przed utratą człowieczeństwa. Wampiry to strach i fascynacja władzą oraz często głęboko ukryta seksualność. Demony to tak naprawdę nasze winy i grzechy, a apokalipsa ma być metaforą lęku przed przyszłością, tego co nas w niej czeka, o ile cokolwiek czeka. Dlatego po seansie odczuwamy ulgę, taką jakbyśmy symbolicznie przetrwali katastrofę. Przechodząc dalej, dochodzimy do elementu fantastyki, który lubimy najbardziej. Pytania, a co by było, gdyby historia potoczyła się zupełnie inaczej? Bo czasami wystarczy drobna różnica, by zmienić wszystko. Alternatywne wojny światowe, imperia, które nigdy nie upadły, mroczne wersje średniowiecza czy światy przyszłości, będące echem naszych błędów. Dzięki temu możemy krytykować totalitaryzm, analizować kolonializm czy badać przemoc i fanatyzm w bezpiecznej formie. Fantastyka staje się komentarzem społeczno-politycznym ukrytym pod maską. Ostatecznie właściwie każda historia fantasy sugeruje, że to, co robisz, ma znaczenie. KOCHAMY ją nie dlatego, że jest realistyczna, choć to jest na pewno czynnik pozytywny, lecz dlatego, że mówi, że można być lepszym. W dodatku nie ucieka od rzeczywistości, a pozwala zobaczyć dużo ostrzej nasze lęki, marzenia, winy, ambicje i kruchość, a zarazem znaczenie ludzkiej decyzji. Pokazuje nam, że warto walczyć, przypominając, że świat ma sens, nawet jeśli jest on głęboko ukryty. Paradoksalnie, czasem fantastyka bywa prawdziwsza od realizmu, w zależności od kontekstu i perspektywy. Czasem to właśnie ona pozwala nam bezpiecznie dotknąć rzeczy, których w realnym życiu się boimy. Łatwiej jest nam zmierzyć się z własną samotnością, kiedy widzimy bohatera zagubionego w obcym świecie. Łatwiej jest przeżyć stratę, gdy towarzyszymy postaci, która również kogoś traci, nawet jeśli jest to świat pełen smoków i magii. Nagle okazuje się, że to, co nierealne, mówi najwięcej o tym, co tak naprawdę w nas żyje. Czasami odnajdujemy się bardziej w książce niż w realiach życia. Doceniamy to i wracamy wtedy tam, gdzie taki realizm odszukaliśmy. A jeśli dobrze się przyjrzeć, może wcale ten świat fantasy nie jest tak odległy od naszego świata, jak próbujemy sobie wmawiać.
Bo to właśnie ona mówi do nas najprościej. Kiedy patrzymy na zniszczone królestwa, widzimy w nich własne porażki. Kiedy bohater boi się zrobić krok naprzód, widzimy nasze lęki przed zmianą. A gdy świat się rozpada, a jednak ktoś nadal walczy, dostajemy cichą obietnicę, że i my damy radę. Bo w fantastyce tak naprawdę nie uciekamy od świata, uczymy się go trochę lepiej zrozumieć. W tym lepiej rozumiejąc siebie. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Byłoby mi zatem niezmiernie miło, gdybyście polubili ten materiał i zasubskrybowali mój kanał, bo to pomaga mi się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnym palimpseście. Cześć!